Jesteśmy we Wrocławiu już 15 lat. To dla nas coś więcej niż praca. To nasza pasja. To szansa na okazanie szacunku i wdzięczności. To poszukiwanie wiedzy o przeszłości i przekazywanie jej dalej, następnym pokoleniom. Pamiętamy, że każdy dokument to czyjaś historia, a także część wiedzy o naszej przeszłości. Pomagamy tym, którzy chcą dojść do prawdy. My wiemy, że historia pozwala zrozumieć więcej i patrzeć dalej. Dlatego od 15 lat odkrywamy ją dla wrocławian i Dolnoślązaków. Oddział Instytutu Pamięci Narodowej we Wrocławiu.